Edyta Golec zeszła ze sceny i wzięła za telefon? Nadała komunikat. Edyta Golec, członkini zespołu Golców i żona Łukasza Golca, znienacka zwróciła się do polskiej młodzieży w mediach społecznościowych. Wokalistka zrobiła to tuż po zakończonym koncercie. Bracia Golec tworzą zespół, który od dawna trzęsie polską estradą. Fani uwielbiają sprawdzać, co słychać u żony Łukasza, Edyty, która również działa w zespole i prężnie prowadzi swoje media społecznościowe. Edyta Golec zamieściła wpis, w którym przekazała, że za nią i braćmi Golec jest już występ z okazji juwenaliów. Gwiazda zwróciła się do młodych w sprawie zbliżających się egzaminów. Edyta Golec zwróciła się do młodzieży. Juwenalia, tańce, hulanki, swawole nie tylko pod sceną. Dzięki Polski Kwiecie Młodzieży, za cudny czas z wami na Juwenaliach dwa tysiące dwudziestym piątym. Niech sesja lekką będzie, napisała na Instagramie. Łukasz i Edyta Golec często są w trasie, co w szczególności odczuwają ich pociechy. Edyta jakiś czas temu udzieliła wywiadu, w którym powiedziała, że gdyby nie pomoc jej rodziców, byłoby im bardzo trudno połączyć pracę z obowiązkami rodzinnymi. Mieszkamy bardzo blisko moich rodziców. Dzięki ich bliskości, wsparciu, chęci pomagania nam, mamy trójkę dzieci, bo wiedzieliśmy, że możemy sobie na to pozwolić. Gdyby ich nie było, pewnie zrezygnowałabym z pracy. Fajnie, gdy jest kobieta pracująca i może jej ktoś pomóc, mówiła na łamach Stacja siedem. Edyta Golec szczerze o życiu rodzinnym. Mój mąż bardzo się angażował w taką wymiankę, kiedy ja jechałam do studia, on zostawał z dzieciakami. Wymienialiśmy się, ale w tygodniu byliśmy na miejscu, a weekendy były koncertowe. Mamy też to szczęście, że mamy studio nagrań u nas w domu, dodała. Mimo koncertowych obowiązków rodzina jest dla Golców najważniejsza. Edyta jakiś czas temu ujawniła, w jaki sposób umacniają więzi w natłoku obowiązków. Więzi budujemy zwykłymi, codziennymi czynnościami, śniadanie przy stole, kolacja, wyjście do kina, na kolację, wspólne celebrowanie czasu z rodziną. Wychodzimy na spacery, idziemy w góry, wyjeżdżamy na wspólny urlop.
Rodzina Golców jest rodziną mocno powiązaną, dlatego mamy co roku zjazdy rodzinne, gdzie jest prawie sto trzydzieści osób. To jest duża, kochana rodzina, skwitowała.